Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Koheleta, rozdział dziesiąty. Martwa mucha zepsuje naczynie wonnego olejku bardziej niż mądrość, niż sława zaważy trochę głupoty. Serce mędrca zwraca się ku prawej stronie, a serce głupca ku lewej. Nawet gdy głupiec idzie drogą, brakuje mu rozwagi i mówi o każdym, to głupiec. Jeśli gniew władcy się przeciw tobie podniesie, miejsca swego nie opuszczaj, bo zachowanie spokoju zapobiec może wielkim wykroczeniom. Jest zło, widziałem je pod słońcem, to błąd ze strony władcy. Wynosi się głupotę na stanowiska wysokie, podczas gdy możni siedzą nisko. Widziałem sługi na koniach, a książąt kroczących jak słudzy pieszo. Kto kopie dół, ten może weń wpaść, a tego, kto mur rozwala, ukąsić może żmija. Kto wydobywa kamienie, może się o nie skaleczyć. Kto rąbie drwa, naraża się na niebezpieczeństwo. Jeśli siekiera się stępi, a nie naostrzy się jej, trzeba zwiększyć wysiłek. Pożyteczna jest wtedy mądrość, by osiągnąć powodzenie. Jeśli żmija ukąsi, a nie było zaklęcia, traci swój zysk zaklinacz. Z ust mędrca wychodzą słowa przyjemne, a wargi głupca gubią jego samego. Początek słów z jego ust to głupstwo, a koniec jego mowy to wielkie szaleństwo. A głupiec mnoży słowa.
Nie, nie wie przecież człowiek, co będzie, bo komu, kto mu oznajmi, co będzie potem. Głupca tak zmęczy wysiłek, że nie potrafi nawet dotrzeć do miasta. Biada ci kraju, którego królem jest prostak i gdzie książęta już z rana ucztują. Szczęśliwyś kraju, którego król szlachetnie urodzony, a twoi książęta w czasie właściwym ucztują. Na sposób męski, bez uprawiania pijaństwa. Skutkiem wielkiego lenistwa chyli się strop, gdy ręce są opuszczone, deszcz pada w domu. Dla zabawy gotują biesiadę i wino życie rozwesela, a pieniądz na wszystko pozwala. Nawet w myślach swoich nie złorzecz królowi, ani w sypialni swojej nie przeklinaj możnego. Bo ptactwo podniebne zaniesie głos, a to, co skrzydlate, doniesie słowa. Pierwsza Księga Samuela, rozdział trzydziesty, wyprawa przeciw Amalekitom. Kiedy Dawid przybył razem ze swymi ludźmi do Siklag, trzeciego dnia okazało się, że Amalekici najechali na Negeb i na Siklag. Siklag zdobyli i strawili ogniem. Zabrali do niewoli kobiety, które w nim były, i wszystko od najmniejszego do największego, nie zabili jednak nikogo, lecz uprowadzili ze sobą i odeszli z powrotem. Kiedy więc Dawid ze swymi ludźmi powrócił do miasta, już było ono spalone, a żony ich synów i córki uprowadzono. Dawid i lud, który był przy nim, podnieśli głos i płakali tak długo, aż im brakło siły do płaczu. Zabrano do niewoli także obydwie żony Dawida, Achinoam z Izrael i Abigail, dawną żonę Nabala z Karmelu. Dawid więc znalazł się w wielkim utrapieniu, gdyż lud chciał go nawet ukamienować. Wszyscy bowiem popadli w smutek z powodu utraty synów i córek. Dawid zaś doznał umocnienia od Pana, Boga swego. Odezwał się Dawid do Abiatara, kapłana syna Achimeleka. Przynieś mi proszę efod. I Abiatar przyniósł efod Dawidowi. Dawid radził się Pana, pytając: czy mam ścigać tę zgraję? Czy ją doścignę? I dał mu odpowiedź: ścigaj, gdyż na pewno dogonisz i łup odbierzesz.
Wyruszył więc Dawid i sześciuset ludzi, którzy mu towarzyszyli, i dotarli do potoku Besor, a reszta pozostała na miejscu. Wówczas Dawid wraz z czterdziestu ludźmi urządził pościg, dwustu zaś ludzi, którzy byli zbyt zmęczeni, by przejść potok Besor, zatrzymało się. W polu spotkali pewnego Egipcjanina i sprowadziwszy go do Dawida, dali mu chleba do jedzenia i wody do picia. Dali mu też kawałek placka figowego i dwa grona rodzynków. Gdy to zjadł, ożywił się. Przez trzy doby bowiem nic nie jadł ani nie pił. Dawid odezwał się do niego: Do kogo należysz i skąd jesteś? On odrzekł: Jestem, jestem młodym Egipcjaninem, niewolnikiem Amalekity. Pan mój pozostawił mnie swemu losowi, gdyż rozchorowałem się przed trzema dniami. Wdarliśmy się do Negebu Keretytów, do Negebu należącego do Judy i do Negebu Kaleba i podpaliliśmy Siklag. Zapytał go Dawid: Czy mógłbyś nas zaprowadzić do tej zgrai? Odrzekł: Przy, przysięgnij mi na Boga, że mnie nie zabijesz i nie oddasz mnie w ręce mojego pana, a wtedy zaprowadzę cię do, do tej zgrai. I poprowadził go. Tamci rozeszli się po całej krainie, jedli i pili i świętowali z powodu całego wielkiego łupu, który zabrali z krainy filistyńskiej i z krainy ludzkiej. I bił ich Dawid od wieczora aż do zmierzchu dnia następnego. Nikt z nich nie ocalał, prócz czterdziestu młodych ludzi, którzy dosiadłszy wielbłądów uciekli. Dawid odzyskał wszystko, co zabrali Amalekici. Dawid wyzwolił też swoje dwie żony. Nikt nie zginął, od najmniejszego do największego, ani synowie, ani córki, ani nic z łupu z tych wszystkich rzeczy, które zabrali. Wszystko Dawid wziął z powrotem. Dawid wziął nawet całe drobne i większe bydło. Pędzono je przed nim, wołając: Oto zdobycz Dawidowa. Dawid przybył do owu dwudziestu mężów, którzy byli zbyt zmęczeni, by iść za Dawidem, i dlatego pozostali koło potoku Besor. Weszli oni naprzeciw Dawida i towarzyszących mu ludzi. Przybliżywszy się Dawid z żołnierzami, pozdrowił ich. Jednak różni źli ludzie i niegodziwcy, którzy poszli przedtem za Dawidem, odezwali się i powiedzieli: Ponieważ ci z nami nie poszli, więc nie podzielimy z nim, się z nimi łupem, który, ocali, który ocaliliśmy. Zabrać sobie mogą tylko swoje żony i dzieci i odejść. Odpowiedział Dawid: Nie tak Postąpicie, bracia moi, z tymi, co nam darował Pan. Przecież to On nas ochronił. On oddał w nasze ręce tę zgraję, która na nas napadła. Kto was posłucha w tej sprawie? Jednakowy udział mieć będą ci, którzy uczestniczyli w walce i ci, którzy pozostali przy taborze. Jednakowo się podzielą. Tak zostało od tego dnia na przyszłość, ustalono to, to jako prawo i zwyczaj do Izra- dla Izraelitów, trwające aż do dnia dzisiejszego. Gdy Dawid powrócił do Siklag, posłał część zdobyczy starszym Judy i przyjaciołom ze słowami: Oto jest dla was dar ze zdobyczy na wrogach pańskich. Posłał też do tych, którzy byli w Betel, do tych, co byli w Rama, w Negebie, Jatir i którzy byli w Arara, do tych, co w Simefot i do tych, co w Eszetemoa, i do tych, co mieszkali w Karmelu i w miastach Jerachmeelitów i w miastach Kenitów, również do mieszkających w Haroma i Bor Aszan, w Eter, w Hebronie, do wszystkich miejscowości, po których krążył Dawid wraz ze swymi ludźmi. Księga Jeremiasza, rozdział trzynasty. Zbutwiały pas. Tak powiedział mi Pan: idź i kup sobie lniany pas i włóż go sobie na biodra, ale nie kładź go do wody. I kupiłem pas zgodnie z rozkazem pańskim i złożyłem go sobie na biodra. Po raz drugi otrzymałem polecenie pańskie. Weź pas, który kupiłeś, a który nosisz na biodrach, wstań i idź do Eufrat i schowaj go tam w rozpadlinie skały. Poszedłem i ukryłem go nad Eufratem, jak mi rozkazał Pan. Po upływie wielu dni rzekł do mnie Pan: wstań i idź na Eufrat i zabierz stamtąd pas, który ci kazałem ukryć. I poszedłem nad Eufrat, odszukałem i wyciągnąłem pas z miejsca, w którym go ukryłem. A oto pas zbutwiał i nie nadawał się do niczego. Skierował Pan do mnie następujące słowo. Tak mówi Pan, tak oto zniszczę pychę Judy i bezgraniczną pychę Jerozolimy. Przewrotny ten naród odmawia posłuszeństwa moim słowom, postępując według swego zatwardziałego serca. Ugania się za cudzymi bogami, by im służyć i oddawać cześć. Niech więc się stanie jak ten pas, który nie nadaje się do niczego.
Albowiem, jak przylega pas do bioder mężczyzny, tak przygarnąłem do siebie cały dom Izraela i cały dom Judy, wyrocznia Pana, bo były moim narodem, moją sławą, moim zaszczytom, zaszczytem i moją dumą, ale oni mnie nie słuchali. Rozbite naczynie. Powiedz im, tak mówi Pan, Bóg Izraela, każdy dzban może napełnić winem, a jeżeli ci odpowiedzą, czy nie, czyż nie wiemy, że każdy dzban może napełnić winem? Powiesz im tak, mówi Pan, oto napełnię pijaństwem wszystkich mieszkańców tego kraju, królów zasiadających na tronie Dawida, kapłanów, proroków oraz wszystkich mieszkańców Jerozolimy i porozbijam ich jednym, jednych o drugich, ojców wraz z synami, wyrocznia Pana bezwzględnie, bez litości i, i bez miłosierdzia wtrącę ich. Odrzuć pychę. Słuchajcie i bądźcie uważni, nie unoście się pychą, bo Pan przemówił. Oddajcie chwałę Panu Bogu waszemu, zanim ciemności nastaną i zanim, zanim potkną się wasze nogi na spowitych mrokiem górach. Wyczekujcie światła, lecz on je zaciemni w ciemności, rozciągnie mroki. Jeśli zaś tego nie posłuchacie, będę potajemnie płakał nad waszą pychą. Będę płakał nieustannie i zamienię się w potoki łez moje oczy, bo trzoda pańska idzie w niewolę. Powiedz do króla i królowej, usiądźcie zupełnie nisko, albowiem spadła z waszych głów korona chwały. Miasta Negebu zamkną i, zamknięto i nie ma nikogo, by je otworzył. Cały Juda poszedł na wygnanie, na wygnanie poszedł w całości. Podnieś oczy i patrz na przybywających z północy, gdzie jest trzoda powierzona tobie, twoje wspaniałe owce. Co powiesz, gdy cię odwiedzą ci, którzy przy, przy, ci, których przywiązałeś do siebie jako najbliższych przyjaciół? Czy nie ogarną cię boleści jak rodzącą kobietę? A jeżeli pomyślisz sobie, dlaczego mnie to spotkało? Z powodu licznych twoich grzechów zostały odkryte poły twojej szaty, obniżo- obnażone twoje pięty. Czy Etiopczyk można zmienić swoją skórę, a lampart swoje piegi? Tak samo, czy możecie czynić dobrze wy, którzy się nauczyliście postępować przewrotnie? Rozproszę więc was jak plewy, roznoszone podmuchem wiatru pustynnego. Taki jest twój los. Zaplata ode mnie za twój bunt wyrocznia Pana. Za to, że on mnie, o mnie zapomniałaś, a zaufałaś kłamstwu. Ja również odchylę poty twojej szaty aż do tej twarzy, także widoczna będzie twoja hańba. Ach, twoje cudzołóstwa i twoje rżenie, twoja haniebna rozwiązłość.
Na wyżynach i na polach widziałem twoje obrzydliwości. Biada tobie, Jerozolimo, iż nie poddajesz się oczyszczeniu. Dokądże jeszcze? Ewangelia według świętego Jana. Działalność Jezusa Chrystusa jako Słowa, światłości i życia o Słowie. Rozdział pierwszy, prolog. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę jako jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach. Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższał mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział, ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczał. Pierwsza Pascha, świadectwo i znaki. Świadectwo Jana Chrzciciela.
Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem: kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go: cóż zatem, czy jesteś El- Eliaszem? Odrzekł: nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł: nie. Powiedzieli mu więc: kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Powiedział: jam głos wołający na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli wśród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im odpowiedział: ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo to się w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Nazajutrz zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego nad nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że on jest Synem Bożym. Świadectwo uczniów. Nazajutrz Jan znowu stał w tym samym miejscu wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się, ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka. I tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, których to usłyszeli od Jana i poszli do nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy, znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wyjrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr.
Nazajutrz Jezus postanowił udać się do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: pójdź za mną. Filip zaś pochodził z Betadidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do, do niego Natanael: czy może być coś dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprowadzę, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych, wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.